Witaj, nazywam się Beata Aniela Kilian i od kilkunastu lat pomagam ludziom pracować nad sobą, by w rezultacie żyło im się lepiej. Jestem psychoterapeutką z wykształcenia, a coachem z zamiłowania. Więcej o mnie znajdziesz na stronie www.3wymiary.com. Jakby zapytać różne osoby, dlaczego pragną być lub już są w związku, to pewnie pojawiłaby się odpowiedź, że po to, by doświadczać bliskości. Bo związek, więź to bliskość i wymiana, która tą bliskość buduje. Jednak związki są bardzo różne. Sposób przywiązywania się ludzi do siebie również nie jest jednolity i dlatego wiele osób może czuć się rozczarowanych tym, czego doświadczają. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się nieco bliżej potrzebie bliskości i temu, jak jest ona realizowana w związkach. Zacznę od pytań na rozgrzewkę. Skąd wiesz, że z jedną osobą czujesz bliskość, a z inną nie? Po czym w ogóle poznajesz, że jesteś z kimś blisko? Według mnie bliskość jest wtedy, kiedy nie boimy się być sobą wobec drugiej osoby. Nie nosimy masek i nie staramy się pokazywać tylko swoich dobrych stron. Jesteśmy prawdziwi. Mamy poczucie, że druga osoba nas rozumie, a przynajmniej przyjmuje takimi, jakimi jesteśmy. Bliskość nie jest łatwa, bo wielu ludzi nie zna samych siebie i nawet nie wie, że noszą jakieś maski. A jednak tak jest. Mogą więc o ten brak chęci zbliżenia się obwiniać drugą osobę, podczas gdy sami aktywnie bronią się przed prawdą o sobie. Boją się sami siebie zobaczyć, dlatego trzymają dystans. Trudność może dotyczyć również tego, by przyjmować innych takimi, jacy są, bez oceniania czy odrzucania, bez nakładania etykietek. Tak jest dobrze, tak jest źle, tak się powinno. Większość z nas pewnie doświadczyło sytuacji, w których czuliśmy się swobodnie, nieskrępowanie i bezpiecznie, przebywając z innymi. Czy nie są to sytuacje właśnie takie związane z doświadczeniem bliskości, autentyczności i intymności? Dla wielu takie momenty są możliwe jedynie pod wpływem środków zmieniających świadomość, np. alkoholu. Wtedy hamulce puszczają same. Człowiek nie ma wstydu, więc zachowuje się swobodnie. Czy tę sytuację nazwałabym bliskością? Nie. Nie o taki rodzaj swobody mi chodzi, ani nie o taką odwagę bycia sobą.
Gdy doświadczasz bliskości, dotykasz swojej wrażliwości, niepewności, delikatności. Widzisz czy czujesz wszystko intensywniej. Twoje zmysły są jakby bardziej wyczulone, rozbudzone, ale w konsekwencji pojawia się akceptacja, zrozumienie i spokój. Bliskość to bycie z kimś w tym, co on przeżywa i w tym, czego ty doświadczasz. To wymiana emocjonalna, do której czasem niepotrzebne są nawet słowa. Porozumienie, kontakt odbywa się poza nimi, w byciu. Czy przypominasz sobie, kiedy ostatnio przeżywałeś taki moment? Czas się zatrzymuje i jest tylko bycie. Wiele osób doświadcza tego stanu podczas zbliżenia seksualnego, inni podczas rozmowy, wspólnej modlitwy, medytacji czy robienia czegoś razem. Bliskość nie dotyczy tylko związków, ale jednak większość z nas, zwłaszcza kobiety, dąży do doświadczania jej właśnie w relacji z najbliższą osobą, czy też w rodzinie. I jest to dla nich jedną z ważniejszych motywacji wiązania się. Robią naprawdę wiele, by w ich relacji odbywała się wymiana emocjonalna czy duchowa i żeby to owocowało zbliżeniem się do siebie. Są jednak osoby, i nie jest ich wcale mało, które mają szczególną trudność w otwieraniu się i byciu autentycznymi. Nie chcę tu generalizować, ale jednak to zrobię, bo uważam, że w naszej cywilizacji, w której w cenie jest siła, sprawność i zaradność, ta trudność dotyczy przede wszystkim mężczyzn. Oczekiwanie, jakie obecny świat ma do nich, to dawanie sobie rady i pokazywanie swojej skuteczności. Jeżeli ktoś większość dnia, a właściwie życia, spędza na tym, by się wykazać, wygrać rywalizację i sobie poradzić, to jest mu bardzo trudno później zdjąć tą maskę twardziela w domu i pokazać swoją słabość, wrażliwość czy empatię wobec drugiej osoby. Ale to samo dotyczy również kobiet. Nasz świat nie sprzyja byciu wrażliwą, otwartą emocjonalnie na wszystkie uczucia i empatyczną. Kobietom według mnie jest i tak łatwiej. Nasza naturalna konstrukcja skupia nas mimo wszystko na relacjach i ich doświadczaniu. I to jest zasób, który my kobiety przeważnie wnosimy do swoich związków. Mówię przeważnie, bo nie wszystkie kobiety to potrafią. Czy ten zasób jest doceniany przez naszych partnerów? Raczej wątpię, ponieważ po pierwsze wymagałoby to od nich wrażliwości i uważności, a w obecnym świecie, świecie pośpiechu, jest o nią trudno.
I po drugie, docenianie tego, co kobiecość oferuje, byłoby wyjściem z wartościowania, w jakim żyjemy. A to dopiero się budzi. Co mam na myśli? Dla większości ludzi, a zwłaszcza dla mężczyzn, tworzenie związku czy dbanie o relację wydaje się należeć do zadań kobiety lub w ogóle nie biorą pod uwagę, że jest to jakaś aktywność. Według nich związek rozwija się sam i nie wymaga to jakiegoś wysiłku. No, może z ich strony. Kiedy już zdobędą kobietę, ich zadanie się kończy. Ale czy na pewno? Czy związek by przetrwał, gdyby kobiety nie wkładały w niego specjalnego zaangażowania? Niestety, zwykle to, co robią partnerki, żeby związek był udany, to rezygnują z siebie na rzecz my. To zwykle kobieta podporządkowuje swoje życie życiu mężczyzny, z którym jest. To ona rezygnuje z pracy, gdy on ma możliwość awansu i trzeba się przeprowadzić. I zrobi wiele rzeczy pomijających siebie, żeby było w związku czy rodzinie dobrze. Patriarchat również wzmacnia tę tendencję kobiet, chociażby poprzez nierówność zarobków. W naszej cywilizacji kobiety zarabiają mniej, bo ich zawody są mniej prestiżowe, nie tworzą gospodarki. Może, ale bez wkładu kobiet nic by nie istniało, żadna gospodarka. Nie byłoby w ogóle życia. Czy jest to należycie dostrzeżone i docenione? Droga kobieto, każde twoje podporządkowanie się dla dobra związku, zrezygnowanie ze swoich potrzeb czy sposobów na rzecz rodziny to dar, to twoja ofiara na rzecz my. Czy wynika ona z miłości i prawdziwej decyzji co do tego, czego pragniesz? Czy też jest sposobem tworzenia bliskości i dobrego związku, rodziny? Odpowiedz sobie sama. Do tej pory ten wkład nie był należycie uznany przez żadną z płci. Zatrzymaj się więc, droga kobieto, teraz na sobie i popatrz, jak wiele do tej pory ofiarowałaś, żeby to my zaistniało i mogło się rozwijać. Ale czy to był rzeczywiście sposób skuteczny na większą bliskość w Twoim związku? Żeby przeżyć, potrzebujemy niewiele, co pokazała nam ostatnio sytuacja lockdown. Nie musieliśmy tyle kupować i jakoś przeżyliśmy. Ale co działo się w rodzinach? Czy czas spędzony ze sobą był okazją do zbudowania większej bliskości, do poznania siebie w swoich słabościach, lęku, bezradności czy bezsilności? Czy stanęliście wobec siebie nadzy, odziani jedynie w prawdę o sobie? Czy budowaliście kolejne fasady radzenia sobie i udawania, że jest okej?
A co jeśli kobieta ma zablokowany w sobie dostęp do energii kobiecej? Znam wiele takich kobiet. Walczą ze swoimi mężczyznami, używają siły, żeby na nich wpływać i ich zmieniać czy kształtować zgodnie ze swoimi wymaganiami. To nie ma nic wspólnego z tym, o czym wcześniej mówiłam. To nie jest kobieca energia. To nie jest energia, która zaprasza do bliskości. Te sposoby wynikają po prostu z bezradności, może braku wzorców, a na pewno z cenienia sobie skuteczności, jaką daje męska siła. W rezultacie jednak efekt jest odwrotny. Nie można zmusić kwiatka do szybszego wzrostu, ale można mu zapewnić odpowiednie warunki. Czy kwiatek urośnie? Pewności nie ma, bo może on nie jest kwiatkiem, tylko fasolą albo dynią. Jest taki amerykański film z polskim tytułem Kobiety pragną bardziej. Opowiada on o rodzącej się bliskości między kobietą a mężczyzną w sytuacji, w której on uczy ją współczesnego, męskiego podejścia do związków, czyli niestety konsumpcjonizmu i nieprzywiązywania się. Film pokazuje, jak dzięki powyższemu podejściu można zyskiwać kolejnych partnerów, być pożądanym i nawiązywać relacje, ale nie buduje to bliskości i prawdziwej więzi. To, że kobiety pragną bardziej, jest w tym filmie przez tego mężczyznę traktowane jako wada, pewna słabość. Jak się jednak okazuje, to naga prawda o sobie, obnażana przed drugą osobą, jest jedynie w stanie otworzyć na bliskość i zbudować prawdziwą więź. A ty, drogi mężczyzno, też zatrzymaj się i pomyśl, co wnosisz do swojego związku. Czy doceniasz możliwość doświadczania bliskości, czy też sprowadza się ona jedynie do seksu? Zbliżenie seksualne jest momentem, w którym rzeczywiście można być blisko, bez masek, ale nie zawsze tak jest. Bez bliskości psychicznej, otwartości na drugą osobę, odwagi do stanięcia w prawdzie, nago, seksualność będzie się jedynie sprowadzać do aktu zaspokojenia potrzeby fizjologicznej. To dlatego wiele osób obu płci nie jest zainteresowanych seksem we dwoje, ponieważ nie oferuje on zbyt wiele. Boimy się być blisko z innymi, bo obawiamy się odsłonięcia siebie i narażenia się na ból. Ktoś przecież może wykorzystać naszą słabość i dzięki niej wywyższać siebie, dając nam w zamian poczucie gorszości. To bolesne doświadczenie nie obce pewnie większości z nas. Broniąc się przed jego powtórzeniem, możemy unikać obnażania siebie i pokazywania prawdziwego ja.
Jednak jeżeli partnerzy nie podejmą tego ryzyka, ich związek nie będzie się dalej rozwijać, zatrzyma się na tym etapie, a zależność jednej osoby od drugiej zacznie być wykorzystywana właśnie do karmienia ego jednej z osób. Związek jest naprawdę doskonałą okazją do przekraczania swoich ograniczeń, przezwyciężania lęków i podejmowania wyzwań do rozwoju. Jeśli chcesz tego, zdecyduj się od teraz rozmawiać z partnerem uczciwie o tym, czego pragniesz i czego doświadczasz. Ale rób to tylko z pozycji miłości i komunikując siebie, czyli ja. Bliskości nie budują pretensje, utyskiwania czy wyrzucanie złości. Może potrzebujesz się tego nauczyć, bo nie masz dobrych wzorców. Skorzystaj więc z różnych propozycji, które świat ma dla ciebie. Po prostu zacznij się rozwijać. W moim życiu jest niewiele osób, z którymi mogę być naprawdę blisko, przy których nie boję się być sobą i pokazywać swoich słabości. To jest ich naprawdę wystarczająca ilość. Dzięki nim mam nadzieję, że świat będzie ewoluował właśnie w tą stronę. W stronę doceniania kobiecej energii i jej wkładu w to, jak wyglądają nasze związki. Moja praca również daje mi okazję do takiej nadziei. Gdy pracuję z klientami, zdarzają się takie momenty szczególnej prawdy, akceptacji i uznania tego, co się przeżywa. To momenty bycia. Właśnie dlatego terapia czasem czyni cuda, odpowiadając na nasze najgłębsze pragnienia. Czy umiesz stanąć przed Twoją najbliższą, przed Twoim najbliższym naga, nagi, podejmując ryzyko, czy zostaniesz zaakceptowana, zaakceptowany takim, jakim jesteś? Czy naprawdę jesteś w stanie pokazać wszystko, bez wstydu czy zażenowania i po prostu doświadczać bycia? Ludzie, którzy uczestniczyli w terapii indywidualnej czy grupowej, zwykle dopiero w jej trakcie mają pierwsze prawdziwe doświadczenia doznawania bliskości. Muszą się jej nauczyć. Wtedy wiedzą, czego poszukiwać, co budować w życiu i doceniają relacje z osobami, przy których mogą i chcą być prawdziwi. I nie zawsze jest to nasza rodzina. Jeśli jesteś zainteresowana, zainteresowany przyjrzeniem się sobie w tym temacie, zapraszam do kontaktu biuro@3wymiary.com. Więcej o mnie i tym, co oferuję, znajdziesz na stronie www.3wymiary.com. Do usłyszenia.